Dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Pokazuje mi całe nowoczesne urządzenie, że jesteśmy live i powinienem już nadawać. Jeszcze mi nie pokazuje, czy życie jest z drugiej strony, ale myślę, że za chwilę dacie mi znać. O, widzę, że już się pojawiają cyferki. Witajcie, dobry wieczór, dobry wieczór, albo dzień dobry, jeszcze jest jasno o tej porze. Dajcie znać tradycyjnie, czy mnie widać, czy mnie słychać, żebym po prostu nie gadał totalnie bez sensu do siebie tutaj, a nikt by mnie nie słyszał. No to po prostu dosyć przydatny temat. Zanim sobie gdzieś tam zaczniemy i podziałamy, jak dostanę od Was sygnał, że jesteśmy, to zaczniemy sobie nasze dzisiejsze spotkanie w temacie planowania projektów, a trochę z twistem to planowanie projektów i w naszą sesję Q&A, czyli pytań i odpowiedzi. Założenie jest takie, zaraz opowiem o założeniu faktycznie, poczekam na jakiś feedback tutaj, TTT, komentarze, komentarze, czat powinien mieć tutaj. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie powinienem to widzieć w tym momencie, ale myślę, że gdzieś tam działa. Przy okazji możecie napisać, kto ma jakikolwiek zapasy cukru. To też się do... Jakoś trafiło mnie 2 tygodnie, byłem trochę urlopowany i wróciłem i okazało się, że po prostu, że jest jakiś totalny temat z cukrem. Ja jeszcze zapasów nie zrobiłem, ale być może to jest dobry, dobry pomysł. Tomek, dzięki bardzo za info. Igor, widać, słychać, no to w takim razie zaczynamy. Jeszcze raz dzień dobry, fajnie, że jesteście, cieszę się, że dołączyliście. Cześć Artur. Plan na dzisiaj jest następujący, dosyć prosty. Wymyśliliśmy taką koncepcję, żeby się spotykać w miarę regularnie, raz na miesiąc odpalimy taką sesję Q&A. Pytań i odpowiedzi. Pytajcie o cokolwiek, ja będę odpowiadał w tematach, na których się znam, opowiem wam to, na czym się znam, a jak nie znam, to nawymyślam. Tak jak konsultanci to potrafią, ogarniemy temat. Natomiast tak pod spodem, trzymając się misji, w której jesteśmy, idea jest taka, że wiedzy pod kątem zarządzania projektami na kanale i w artykułach przekazałem naprawdę sporo. Zależy mi teraz na tym, żebyśmy tą całą wiedzę jak najbardziej praktycznie wdrażali, a wdrażanie jakiejkolwiek wiedzy praktycznie najczęściej rozwala się w momencie, jak ktoś zaczyna łapać wątpliwości, nie wiemy, jak to działa, nie wiemy, jak to funkcjonuje. Dlatego idea jest taka, że odpaliliśmy Klub Liderów Projektów i pierwsze spotkanie Klubu Liderów Projektów będzie dzisiaj 19:30, czyli równo tuż po tym naszym live'ie. Zaczynamy warsztaty Klubu Liderów Projektów, gdzie będziemy pracować na case'ach w zamkniętej grupie i do tego Klubu Liderów Projektów Was zapraszam, a żeby połączyć ten wieczór w taki sposób, żeby jednak połączyć życie prywatnym, życiem zawodowym i niesieniem misji, stwierdziliśmy, że najpierw zrobimy sesję Q&A na różne tematy, te, które będą się wiązały z sesjami Klubu Liderów Projektów i stąd ten pomysł. Więc dzisiaj jestem. Macie jakieś pytania do mnie, wrzucajcie w komentarze, ja na nie będę odpowiadał. No i ponieważ tak Poprawimy się następnym razem, napiszemy po prostu, żebyście wpisywali pytania wcześniej, tak żebym ja się mógł do nich przygotować. Natomiast, żeby zrobić jakąś pożywkę i w ogóle na jakie pytania, na jakie tematy zadawać pytania, możecie jechać na jakiekolwiek. Natomiast plan dzisiejszego spotkania Klubu Liderów Projektów i na co na dzisiaj jestem nastawiony, to jest planowanie projektu i rozpoczynanie projektu, bo zaraz na rozpoczynaniu projektu zaczyna się planowanie i przygotowałem jakąś pożywkę pod merytoryczną, po to, żebyśmy sobie o niej porozmawiali, żebyście wyszli z jakąś wiedzą merytoryczną, a nie tylko z moim odpowiadaniem na jakieś, nie wiem, być może randomowe pytania. Więc jedziemy po kolei. Planowanie. Jak myślimy sobie o planowaniu w ogóle, nad pytaniami możecie myśleć. Pytań tabu nie ma. Najwyżej na część nie odpowiem. Dobra, łyknę trochę z kubka w czaszek martwych kierowników projektów. Jedziemy. Pomysł na planowanie i generalnie po prostu idea pracy w planowaniem. A widzę, że Michał, u mnie w Biedrze nie ma cukru i nie wiadomo kiedy będzie. No ja dzisiaj w Lidlu nie sprawdzałem, po prostu aż się bałem zapytać, co się stanie. Dobra, idea planowanie. O co chodzi z planowaniem w ogóle? I wokół planowania jest cała masa nieporozumień. Ja sobie zrobię to tak, żebyście widzieli bardziej. Nie? Jak myślimy sobie o <laughs> myślimy sobie o planowaniu, to mamy jakiś punkt startowy, nie? Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i projekty są po to, żeby osiągać jakiś cel. Ktoś sobie wymyślił, mamy tam cel, tam chcemy dojść z tego punktu, gdzie jesteśmy, do tego punktu docelowego. Ciekawostka jest taka, że znaczy te mity, nie mity z planowaniem po prostu są przeróżne, że nie ma sensu planować, bo tak naprawdę nie wiadomo, co się zadzieje, nie wiadomo, jak to ugryźć. Natomiast to jest bez sensu. Zarządzanie projektami w ogóle wymyślono po to, żeby metodycznie podejść do tematów, w których nie masz pojęcia, co zrobić, bo nigdy tego nie robiłeś, nigdy ci się tego nie udało zrobić, nie wiadomo, jak to ugryźć, ale mieć jakiś pomysł, żeby ruszyć z miejsca, w którym jesteś i gdzieś się tam znaleźć. To, żeby móc w ogóle gdzieś tam podziałać, no to warto po prostu nad tą wersją, nad tym celem jakoś popracować, mieć jakąś wizję końca. Dlatego dzisiaj w Klubie Liderów Projektu będziemy pracować nad kartą projektu, ponieważ planowanie projektu jest nierozwiązywalne z tym rozpoczynaniem i ta wizja końca jest kluczowa. Natomiast na dzisiaj to, co chciałem Wam powiedzieć, jak ja definiuję plan. Plan to jest pomysł na dotarcie z punktu A do punktu Z, czyli z punktu startowego do punktu docelowego. Wiesz, jaki masz cel, albo zakładasz, że wiesz, jaki masz cel, włączę klimę. Wiesz, gdzie chcesz dotrzeć i wymyślasz, dobra, jesteśmy tu, a chcemy być tam, co się takiego musi wydarzyć po drodze, żeby w tamtym miejscu być. I dla części osób to jest absolutnie abstrakcyjne myślenie, nie ma takiej możliwości, przecież nie wiemy, większości rzeczy nie wiemy i tak dalej. I zaraz do tego dojdę. Natomiast sam plan, że mam pomysł na to, żeby dojść z punktu A do punktu Z, to jest super temat.
Ale dobry plan ma jeszcze jeden element rytmu. Dobry plan umożliwi, to jest pomysł na dotarcie z punktu A do punktu Z, ale umożliwiający sprawdzanie jego jakości i skuteczności w trakcie. Czyli czy ten pomysł w ogóle był dobry, czy był zły, jak trzeba go zmodyfikować. Można tą definicję rozwijać jeszcze bardziej, wrzucać więcej tematów i komplikować, ale to są dwie rzeczy. Po pierwsze, wiesz, że stąd pójdziemy tam, jeżeli nie ma lepszego pomysłu, to twój plan jest najlepszy, a drugie, wiesz, czy ten twój plan działa, czy nie działa, czy trzeba coś skorygować. Bo to jest taka pułapka, że ktoś pierwsze w ogóle nie wystartuje, bo nie wiem, jak to robić, a drugie wystartuje i będzie się trzymał tego planu, chociaż rzeczywistość wygląda już totalnie inaczej. I niektórzy tak mają. Ja pewnie należę do tej części ludzi, którzy lubią mieć pewne rzeczy zafiksowane i poukładane. Uwielbiam to, nie? Natomiast ostatnio zaczynam doceniać albo akceptować bardziej to, że niektórzy pracują w całkiem innym trybie. O, patrzę, co mnie tam oświeciło w tyłu. A to zza okna taka poświata, to nie jest specjalny, to nie jest żaden efekt specjalny. Okej, ale dobra, może to jakiś znak z góry, że dobrze mówię. Dajcie znać, czy dobrze mówię. I teraz tak, jak sobie pomyślimy o tym planie, to jest kilka rzeczy, na które warto było zwrócić uwagę. Pierwsze, to będziemy mieć ograniczenia. Część osób zaczyna podchodzić do planowania na zasadzie fajnie, super, nie wiem, albo wiem, ale to jest cała masa różnych, różnych problemów. Czy ten live będzie nagrany? Tak, ten live, live Q&A-owe będą ponagrywane, one będą dostępne dla Was, więc wrzucajcie, bo to w ogóle pomysł jest taki, że nie ma wyjścia, żeby budować tyle kontentu, który chcemy zrobić, mieć go konkretnie poukładanego. Część tematów będzie dostępna za paywallem, czyli za dostęp do klubu liderów projektów trzeba będzie zapłacić, ale trzeba będzie zapłacić symboliczną kwotę w porównaniu do tego, co klub liderów projektów oferuje. Chodzi o to, żeby w grupie wrzucić się po prostu na fajny temat i rozkminiać konkretne case'y. Natomiast zdaję sobie sprawę, że jest też spora część społeczności wokół kanału, wokół mojego profilu, jakoś tak się po prostu poukładało, jak ostatnio policzyliśmy, do jakiej grupy osób docieram, że jest was bardzo dużo i stwierdziliśmy, że dla was też chcemy stworzyć coś takiego po prostu, że jest dostępne za darmo, żeby prowadzić misję i rozwijać, więc te Q&A-owe tematy przed klubem liderów projektów będą dostępne i są dla was, żebyśmy mogli pogadać. Teraz wracając do tych ograniczeń. Niektórzy się fiksują na ograniczeniach. Są ograniczenia, za mało kasy, za mało ludzi i tak dalej. Jak złapiesz sobie takie zawężenie, takie klapki, no to faktycznie można się zajechać. Dla mnie są dwie opcje. Albo akceptujesz te ograniczenia, ok, jest jak jest, albo i próbujesz je obejść przez dodanie sobie wymiarów. To dodawanie wymiarów przy obchodzeniu ograniczeń to osobny temat można by było. Natomiast kwestia jest taka, jak w negocjacjach. Jeżeli rozmawiasz o cenie, nie? Rozmawiamy i mówimy tylko cena, mniej albo więcej, to przyciągamy sobie linę. Ale jak dodamy do tego na przykład wymiar zakresu, Coś można ująć, coś co można dodać. Okazuje się, że możemy już jakoś przesuwać się trochę szerzej. Cena nie jest głównym elementem, który nas ogranicza. Jak do tego dodamy jakość, to mogą być kolejne elementy. Więc da się obejść ograniczenia, jeżeli nie myślisz w kategorii dwuwymiarowej płaszczaków, poruszam się tylko w tej przestrzeni, tylko myślisz w trójwymiarowej. Co mogę wykombinować, żeby wokół tego obejść? Niektóre ograniczenia są nie do przeskoczenia, ich nie przeskoczysz, więc trzeba je zaakceptować, ale niektóre są w jakiś sposób do podważenia. I wreszcie kolejna rzecz, która jest sporą pułapką w planowaniu i dlatego część osób mówi, nie ma sensu planować, bo ograniczenia tego projektu się nie da w ogóle zrobić. I to nie tędy droga. Są ograniczenia, jak pomimo tych ograniczeń damy sobie radę, bo ograniczenia potrafią być twórcze. I kolejny element to jest kwestia nieznanych. Nie wiem. Dużo osób wpada w tą pułapkę, że ja nie wiem, ile to będzie trwało, ile to będzie kosztowało, co trzeba zrobić i tak dalej. Albo nie wiemy, kiedy możemy wystartować. I rozwiązaniem na nieznane jest robienie założeń. To jest taki pochylony ludek, specjalnie jest pochylony, bo zakładasz, że pewne rzeczy są prawdziwe. Czyli na przykład będziesz miał dostępne materiały za 2 tygodnie i na podstawie tego zaczynasz tworzyć plan. Zdajesz sobie sprawę, że to jest ta deseczka, która cię podtrzymuje, ale może gdzieś tam to wywrócić, ale rozwiązuje ci problem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zaczynasz po prostu budować klocki, na których jesteś w stanie zrobić krok dalej i zbudować jakiś plan. Jak tych założeń jest bardzo dużo, to jest szansa, że plan się posypie i trzeba go będzie przedefiniować. Ale po to mamy właśnie tą definicję dobrego planu, żeby móc go sprawdzić, czy on działa, czy funkcjonuje. I to jest dla mnie taka perspektywa bazowa do tego, jak podchodzimy do planowania. I jeszcze jedno tutaj, zanim po prostu dam miejsce, bo w ogóle dam miejsce, wrzućcie po prostu pytania, jakie macie pytania, żebyśmy Q&A odpalili, a to nie żeby było gadanie w mojej strony. A co ja miałem powiedzieć? Właśnie, odnośnie planowania. To nie plan jest aż tak ważny. Ważny jest ten cały proces zrozumienia tego, z czym masz do czynienia. Przykład z życia. Ogród odpalamy w tym momencie. Przeprowadziliśmy się do domu, uruchamiamy ogród. Ogród jest takim moim projektem, kurczę, ja go lubię. Podlewam taras, żeby się beton wiązał, mam jakieś zajęcie. Natomiast zabawa jest taka, że siedzę nad tymi planami ogrodu, próbuję zintegrować wiedzę od ogrodnika, od gościa, od robota koszącego, od domków, od niedomków, wszystkiego razem. Później się okazuje, że jedna kulka świecąca nie pasuje w tym miejscu, gdzie ma świecić, bo na planie nie myśleliśmy o tym, że jeszcze będzie pergola, ale ta pergola się pojawiła i jest jeden człowiek, który to ogarnia. I teraz zabawa jest taka, siedzenie nad tym planem, kombinowanie na różne sposoby buduje większe moje zrozumienie tego, co w tym projekcie ogród ma być, bo jestem totalnym lajkonikiem. Ja jestem z rodziny sadowników, więc wstyd teoretycznie nie znać się na ogrodach, ale ja się na tym nie znam totalnie. Teraz już jestem coraz lepszy, w całości kumam, jak to działa, jak to funkcjonuje. I podobnie jest z planem w projekcie. Zakumać sobie, zrozumieć, z jakim projektem mamy do czynienia i nad czym pracujemy. To tyle z mojej strony. Widzę, że się pytania pojawiają. Alleluja. Nie? Nimb zniknął, ale <laughs> w takim razie albo już nie mówię dobrze, Jakoś dodamy w postprodukcji, żeby świeciło dalej. Teraz wracając do sekcji komentarzy, pozdrowienia dla Marzeny, pozdrowienia dla Szczecina. Max, jakich trzy rzeczy nie robić? Jakich trzech rzeczy nie robić, zaczynając projekt jako project manager z nowym zespołem projektowym? A, okej, dobra, bardzo ciekawe. Nie robić na zasadzie ja tu jestem najmądrzejszy i macie mnie słuchać. To jest po prostu strzał w kolano. Podejście takie hierarchiczne jest całkiem niegłupie w projektach, które są kryzysowe. Natomiast jeżeli wchodzisz do nowego projektu i chcesz mieć zespół, który cię będzie wspierał, to pierwsze podejście na zasadzie ja tu jestem szefem, macie mnie słuchać, właśnie ci po prostu strzeliło w kolano. Druga rzecz, zaczynając projekt, nie docenić go na starcie. Na zasadzie, a to jest prościutkie, machniemy sobie na spokojnie i się wszystko wydarzy. To jest, jeżeli masz takie przekonanie, to bardzo często na tym się można wywrócić. I trzeci element to jest zakładanie, że zrobimy na czuja. Że okej, w porządku, wszyscy wiedzą, co robić, dla wszystkich pewne rzeczy są oczywiste i to zrobimy. Nie? Czyli mówienie, ja tutaj jestem szefem, drugie, nie pamiętam co mówiłem, drugie, trzecie po prostu wrzucanie, że to się zrobi samo i wszyscy wiedzą, co robią. Ludzie nie wiedzą, co robią. Znaczy, nie, żeby to źle nie zabrzmiało. W projektach się wywracamy na niedomówieniach, na oczywistych oczywistościach, nie? Bo nie chcesz wyjść na głupka, że nie wiesz po prostu, jak działa ten robot koszący. Tylko że jak nie dopytasz, to na koniec okazują się po prostu różne kwiaty. Ja się nauczyłem, uwierzyłem w coś takiego, że jeżeli się pytasz, to wstydzisz się raz. Jeżeli nie wiesz, to wstydzisz się całe życie. I to bardzo mocno mi utkwiło i ja jak czegoś nie rozumiem, podnoszę łapkę i pytam. Nie? Więc tego bym się mniej więcej trzymał. W tą stronę poszła odpowiedź. Patrzę sobie na kalendarz, bo punkt, mamy jeszcze 12 minut. Punkt 25 po, jak kończę, żeby mógł się przełączyć na Zooma, przełączyć się na warsztaty. Jeszcze wrzucę sobie za chwilę link do Klubu Liderów Projektów, tak żebyście, jeżeli będziecie mieli ochotę, możecie włączyć na kolejny raz. Nimb się znowu pojawił, to znaczy, że znowu chyba mądrze mówię, albo przynajmniej mam taką nadzieję. Pytanie numer 2. Jeśli jako kierownik projektu lub planista wiesz, że popełniłeś błąd w Gancie i terminu wyznaczonego ktoś nie dotrzyma, jak wyjść mądrze, sprawnie z twarzą i prawdopodobnym sukcesem? Czyli tak, jako kierownik projektu dałeś ciała. Temat nie będzie, jak wyjść mądrze, sprawnie z twarzą i z prawdopodobnym sukcesem. Jest takie mądre powiedzenie w miarę, żeby stanąć w prawdzie. Na zasadzie, okej, dobra, słuchajcie, termin jest następujący. Ustaliliśmy, że taki jest. Ten termin się nie wydarzy. W związku z tym zadzieją się następujące rzeczy.
I idziemy za tymi następującymi rzeczami. Jak odpali się opcja poszukiwania winnych, bo zawsze gdzieś musi być kwestia poszukiwania winnych, no to to, co mówię na początku projektu, głównym winowajcą wszystkich problemów jest kierownik projektu. Tak samo jak wszystkie problemy na live'ie, prowadzący jest temu winny, więc nie ma co szukać winnych. Natomiast kwestia jest taka, że jak warto o to zadbać, żeby mieć tą część dobrego planu, żeby wychwycić w miarę wcześniej, że ten termin faktycznie się nie dowiezie. Dla mnie to kiedyś ja doszedłem do takiej filozofii, że wymyślanie kilku różnych rzeczywistości sprawia, że to jest dosyć trudne kłamanie, jaka jest w ogóle prawdziwa. Więc jeżeli widzimy, dobra, terminu się nie da dowieść, co z tym robimy, jakie to ma konsekwencje, jak zminimalizujemy straty, to to jest najlepszy kierunek. To ma też swoje plusy, bo jeżeli ty zawsze mówisz, jak naprawdę jest, to w pewnym momencie ludzie faktycznie zaczynają tego słuchać i zaczynasz być człowiekiem swojego słowa. Nie wiem, dla mnie to ma jakieś tam znaczenie, nie? Że kiedyś jak się umowy ustne zawierało, to po prostu był główny punkt, twoje imię było połączone z umową. Jak coś mówiłeś i przyklepałeś, to tego się trzymałeś. Ja mam wrażenie, że po prostu, że nie wszyscy operują w ten sposób, natomiast to byłby mój kierunek działania. Więc i jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, tutaj po prostu odpowiadając na pytanie Artura. Jak sobie robimy plan, to mamy cel, plan i rytm. Gdzie chcemy dojść, jak my będziemy pracować, jak będziemy tego pilnować. Jeżeli się zadba o dobre planowanie i monitorowanie, gdzie jesteśmy, to szansa na to, że się wpakujesz w problemy i na koniec wyjdzie po prostu wtopa, jest dużo mniejsza, bo to wyskoczy odpowiednio wcześniej i raportujesz o tym. I nikomu nie wybuchnie to w twarz. To byłby mój kierunek. Wiem, że to jest ciężkawe, nie zawsze lekkie, ale to chyba jest po prostu najlepsza ścieżka. Możecie po prostu się nie zgodzić, to chętnie się pokłócę. Dawajcie dalej. Pytania nie muszą być odnośnie tylko zarządzania projektami. Ja moje cukier zarzuciłem. Nie wiem, czy każdy się do cukru przyzna. Z dwóch kubków działam, bo w jednym jest... Nie zgadniecie, co jest w tym. To jest po prostu zagadka. Co jest w kubku, to jest w kubku z czaszką. A drugi mam w drugim napojem, żeby móc zrównoważyć jedno i drugie. O, cześć Robert. Tak myślałem właśnie, coś z tobą dzieje. Mam nadzieję, że wszystko ok. Daj mi znaka. A przy nieznanym rozbijając na czynniki pierwsze wszystkich możliwych nieznanych, to rozwij mi trochę temat, czyli jak głęboko wchodzić z tymi nieznanymi. Znaczy generalnie sytuacja z nieznanymi jest takie, że jak pierwsze wiesz, jak wiesz, ty nie wiemy, jak to zrobić, no to od razu to przekłada się na konkretne zadanie, dowiedzieć się, jak to zrobić. Teraz dowiedzieć się, jak to zrobić, no to są w miarę znane, w miarę znane techniki. Albo pytasz kogoś, kto może wiedzieć, albo Wpisujesz w Google'a i wyszukujesz po prostu jakiegoś tam kierunku, co ludzie o tym piszą. I to jest ciekawostka, w ogóle to jest fascynujące, że w większości tematów, jak przejrzysz z 6 blogów, ja wiem, że to jest po prostu też potrafi być mylące, bo ludzie sobie od siebie podpisują i piszą to same, ale da się wyłapać mniej więcej kierunek, gdzie szukać. I koniec języka za przewodnika działa najlepiej. Bierzesz pierwszy punkt, wydaje ci się, że tam jest, zadajesz pytanie i idziesz za tą nitką. I to jest po prostu, to tak działa. Jak mieliśmy rozpisany kiedyś projekt, gdzie technicznie wiedzieliśmy, co chcemy zrobić, a nie wiedzieliśmy, jak pozyskać pieniądze unijne, to było jedno zadanie: znaleźć kogoś, kto wie. I jak znaleźliśmy kogoś, kto wie, to dalej rozwiązało się samo. Yerba mate nie, yerba mate, jedziemy dalej. Co poradzisz dla studentki zarządzania, która chce zostać project managerem w IT? A co mogę poradzić? Just do it. Jedziesz z tematem, nie? Nie bój się tematu. Naucz się, zobacz, jak czegoś nie wiesz, to dopytaj. Warto by było zrobić certyfikat Scrum Mastera, na pewno, żeby wiedzieć po prostu, o jakich bzdurach potencjalnie ktoś mówi, kto ktoś nie mówi. Drugie, ja zapraszam do nas na szkolenia, na fundament, na kursy, żebyś wiedziała po prostu, na czym stoisz i miała pewność, że to, co robisz, ma ręce i nogi i jedziesz z tematem. Ja tutaj po prostu nie widzę problemu, żeby to się zadziało, nie? Chyba że jest jakiś tam jakiś konkretny, nie? Więc ja bym się nie przejmował, ustawiasz kierunek, są takie case'y, coraz więcej ich jest. Jak poprawić trafność szacunków elementów nieznanych w projektach solo, to znaczy bez zespołu? Generalnie chodzi o uniknięcie autochtoniczności. A, okej, dobra, to jest dobry, dobry, dobry patent, nie? Warto zastosować jakąś stałą, czyli chodzi o to, że szacujesz, ale wiesz, że po prostu, że nie wiesz, jakie są cyfry. Jeden, który mi przyszedł do głowy, jest taki pokrętny. Wrzuć sobie szacunki jednego dnia, zapisz, a drugiego dnia spróbuj jeszcze raz i porównaj te liczby. Gdzieś pomiędzy tym zakresem się znajdujesz. Natomiast całkiem na poważnie, jakikolwiek, w zależności od poziomu optymizmu, który masz, ja bym zastosował kiedyś, większość ludzi mniej więcej o 30-40% nie doszacowuje czasu trwania swojej pracy. Więc cokolwiek wyszacowałeś, pomnóż razy 4 i to jest w miarę bezpieczne, pokaże, że jesteś we właściwym kierunku. W moich projektach, na których pracowaliśmy w IT, mnożyliśmy razy 1,8. Teraz przy tym obciążeniu zespołu, bo to też się przekłada na obciążenie zespołu, to bym szacował razy 1,8 wszelakie pomysły, na które wpadam, bo nie widać części pracy. Nie? Więc od 1,4 do 1,8 bym szukał. Jak głęboko szukać tych odpowiedzi do nieznane?
Generalnie, jeżeli nie wiem, to znaczy znaleźć sobie po prostu, jaki będzie pierwszy krok, który przybliży mnie do tego, żeby wiedzieć. I to jest najlepszy pomysł. Pierwszy krok. Pierwszy krok, który mnie gdzieś tam poprowadzi i można to zrobić w ten sposób pod kątem szukania tych nieznanych, że rezerwujesz sobie na to, dobra, rezerwuję sobie 4 godziny na rozpoznanie tematu i po 4 godzinach sprawdzam, gdzie jestem, czy jestem w stanie rozwiązać temat sam, czy potrzebuję eksperckiej wiedzy. To chodzi o to, żeby po prostu nie wepchnąć się w tematy, w których będziemy za mocno. Cukier często teściowa potrzebuje na przetwory. Nie dyskutuję z tym, tak może być. Jaki najtrudniejszy, najciekawszy problem rozwiązałeś i jak to zrobiłeś? Kurczę, nie mam chyba jeszcze tego najtrudniejszego gdzieś po drodze. Najtrudniejszy problem, który miałem, był taki, że miesiąc przed releasem software'u okazało się, że technologia, którą mamy, jest totalnie niewydajna i trzeba przepisać kod. Musiał cały system pracować inaczej. A to oznaczało przetestowanie wszystkiego od zera. I wtedy zrobiliśmy to tak, że usiedliśmy, zabrałem zespół QA do jednego zespołu, do jednego pokoju, siedzieliśmy cały miesiąc w jednym pokoju we trójkę, pracując nad tym, co się dzieje, pojawiały się problemy, od razu je poprawialiśmy, żeby to działało. I śmignęliśmy i poszliśmy do przodu. To jest jeden z przykładów zastosowania, to się nazywa War Room, pokoju wojennego. To świetnie zadziałało. Teraz chyba najtrudniejszy problem, który mam PM-owy, to jest jak poukładać firmę, żeby wyskalować ją dalej, ale to jeden z tematów. Artur, ja zaczynam szybciej mówić, mamy jeszcze 3 minuty, mam nadzieję, że odpowiem na większość tematów. Będę pytał o tematy w świecie inżynierii przemysłowej. Jak oceniasz agile'owe podejście w tak poważnej branży? Nie spotkałem się z takim podejściem, znam z opowiadań studiów twojego kanału. Wiesz co? To jest właśnie jeden z case'ów, który mi chodził po głowie przed urlopem i dokrystalizował się w czasie urlopu. Nie ma problemu, żeby pracować w inny sposób w każdej branży, bo tam chodzi o to, żeby po prostu ludzie pracowali ze sobą w małych, skutecznych i zgranych zespołach. I bardzo dużo agile'u w inżynierii przemysłowej typu podejście lean, etc., to jest podobny rdzeń jak agile, tylko po prostu nazywane inaczej. To może podziałać. To, że agile został zrobiony niepoważnym, no to jest po prostu inna sprawa. To jest zgroza. Natomiast nie patrzyłbym, popatrzyłbym na ideę pod spodem, a idea pod spodem polega na ludziach i w zastosowaniu właściwych procesów w pracy w małych zespołach. A takie zespoły w inżynierii przemysłowej też pewnie działają. Jadę dalej. Jak wytłumaczyć zespołowi, dlaczego chcę wprowadzić daily stand-upy, tak żeby się nikt nie obraził? No pytanie, dlaczego chcesz wprowadzić te daily stand-upy? Jeżeli nie chcesz im zrobić krzywdy, to zakładam, że to jest w miarę okej. Ja bym wytłumaczył, dlaczego chcę to zrobić i ustalił, słuchajcie, poeksperymentujemy trochę, Dajmy sobie na to 2 tygodnie, jak nie będzie działać, zarzucimy temat, natomiast ideę, trzeba by było sprzedać ideę, dlaczego daily stand-up, że chcemy sprawdzić, co się dzieje, jak to funkcjonuje, żeby nie przekisić problemów, żeby lepiej nam pracowało, żeby nam się lepiej pracowało. To jest idea daily stand-upu i nad tym pracujemy. Podobną rzecz u siebie w zespole chciałem wprowadzić, to po prostu pogadamy sobie, bo jutro mamy nasze spotkanie zespołowe, jak nam idzie tematy feedbackowe i feed forward. Więc zacząłbym zawsze cokolwiek wdrażacie, zacznijcie od idei, co chcecie osiągnąć, jaki jest zamysł dowódcy. Tak jak z zasadą mission and command. Kurczę, też kolejny odcinek trzeba nakręcić. Dobra, minuta została, więc ja się tylko pochwalę. Bardzo fajny live, jestem po raz pierwszy, ale pewnie nie ostatni. Bardzo dobrze i tak powinno być. Wrzucę Wam jeszcze na link, kurczę, gdzie znajdę link do społeczności, do Klubu Liderów Projektów. Dzisiaj to już za późno, żeby dołączyć, bo po prostu wysyłanie tych wszystkich tematów było włożone. Natomiast podsyłam Wam link i zapraszam Was do dołączenia, tak żeby dołączyć na kolejne będzie w sierpniu, później będzie we wrześniu. Mamy zaplanowany cały kalendarz kolejnych wydarzeń. Dzisiejsze dotyczy karty projektów, kolejne będzie dotyczyło czego? Będzie dotyczyło? Business case'u, dlaczego robimy projekt, a później wyznaczania celów. Zapraszam Was serdecznie, będzie się dużo działo. Muszę się zawijać w tym momencie. Kliknę sobie te pytania, które są. Wrzućcie pytania, po prostu my je wyłapiemy i ruszę je jakoś w kolejnym Q&A, jakoś je zaadresujemy. W tym momencie zawijam się, żeby zdążyć na nasz warsztat. Bardzo dzięki, bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że byliście. W ogóle to nakręca. Nie jest yerba mate. To jest konkurs, uważam za nierozstrzygnięty. Na kolejnym Q&A będę miał to samo. Będziemy działać dalej. Dziękuję Wam jeszcze raz. Trzymajcie się, spokojnego wieczoru. Tak? I jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się i do zobaczenia, mam nadzieję, za miesiąc w Q&A, a później w Klubie Liderów Projektów. I jak oglądacie tego live'a później, już nagranego, to link do Klubu Liderów Projektów też będzie w opisie do filmu. Na razie, trzymajcie się, cześć.